Witajcie kochani, witajcie moi drodzy. E, dzisiaj dla Was chciałam e, zrobić czytanie lustro. Oczywiście na początku chcę Wam bardzo gorąco podziękować za komentarze, e, za subskrypcję. Jest mi bardzo miło, że jesteście na moim kanale. Dla osób, które czekają na filmik z Reiki, e, przepraszam Was, że Wam nie nagrałam. Ym, chciałam to zrobić, wiecie co, właśnie w taki fajny dzień e, na, na wzgórzu. Mam takie fajne tutaj za domem wzgórze i cały czas czekam na tą pogodę, żeby ona też tam się taka fajna zrobiła i ta trawa, żeby taka sucha była. <laughs> Bo nie ukrywam, właśnie w taki sposób chciałabym Wam przekazać tą energię. A w plenerze, uwierzcie mi, ta energia bardziej, bardziej jakby na otwartej przestrzeni. Ja zawsze tak odczuwam, że ta energia tak fajnie płynie i jest takie flow. Dlatego na tym mi zależy najbardziej, żeby to też było tak wizualnie fajnie wyglądało. Także nie martwcie się, o tym wszystkim pamiętam. Słuchajcie, właśnie, jeśli chodzi o cesarzową, bo też miałam informację, jak stać się cesarzową. Nie uwierzycie, Instagrama mi przejęli. Nie wiem, czy to hakerzy, <laughs> czy o co chodzi. Nie mogę się w ogóle tam zalogować. Tak jakby konto było zhakowane. Także nie wiem, o co, o co chodzi i no jakby zrezygnowałam z tego, więc wszystko będzie się odbywało tutaj na razie na, na YouTubie. A ja, kochani moi, przechodzę do czytania, do rozkładu lustro. Po tej stronie będzie energia dla kobiet, czyli wasza energia, tak? Osób, które pytają, oglądają, a tu będzie energia osoby, o którą pytacie, tak? Czy to mężczyzna, czy to kobieta, nie wiem, odwróćcie sobie energię, pamiętajcie, że energia jest wymienna, tak jak odczytuję karty i widzę królową, to też może być oczywiście mężczyzna, tak? Mhm. Dobra, łyk kawy i jedziemy. Od Waszej energii sprawdźmy. Lustro. Lustro. W sumie nie wiem, czy ja robiłam lustro kiedyś dla Was. Nie mam pojęcia. Czy robiłam, czy nagrywałam lustro? Nie wiem, nie przypominam sobie. Sprawdźmy. Bardzo proszę wyższe o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Dla osób, które mnie oglądają. Względem osoby, o którą pytacie. Lustro. Sprawdźmy. Odnajdą się tutaj również lustrzane odbicia, bratnie dusze, bliźniacze płomienie. Sprawdźmy Waszą energię względem tej osoby. Wasza energia względem osoby, o którą pytacie. Co myślicie o tej osobie?
Co myślicie o tej osobie? Ja sobie tutaj przesunę troszeczkę dalej. Co myślicie o tej osobie? Co czujecie do tej osoby, o którą pytacie? Co czujecie do osoby, o którą pytacie? I co byście chcieli, żeby się tutaj wydarzyło pomiędzy wami? Ok, i mamy. I na spodzie mamy dziewiątkę kielichów, rycerza pentakli, szóstkę mieczy. Podejrzewam, że osoba pytająca mm, widziała w tej osobie bardzo dużo, chciała stabilizacji, chciała e, związku, który będzie ewidentnie związkiem partnerskim, e, żeby ta relacja była stała, stabilna, zmierzała ku, e, ku szczęściu i spełnieniu. Podejrzewam, że osoba też pytająca była w energii dziewięciu kielichów e, względem tej osoby lub jest i widzi tą osobę jako e, taką e, jedyną e, w swoim rodzaju, cudowny mężczyzna, z którym chciałabym stworzyć relację. Chciałabym dla tej osoby zrobić wszystko tak naprawdę. No dobrze, sprawdźmy. Tak było. Sprawdźmy, jaka jest energia teraz. No teraz jesteście w Królowej Pentakli, czyli mm, jakby stawiacie na, na, na materię. Może tutaj właśnie rozwijacie się, zaczęliście się rozwijać, stawiać na siebie lub stawiacie na stabilność, na dużą stabilność względem, względem przede wszystkim siebie. Tu mamy bliźniacze płomienie, bratnie dusze, bo teraz tak sobie podglądam. Relacja możliwe, że poznaliście się przez internet, ale czar prys, bo mamy tutaj śmierć. Mamy śmierć, mamy Króla Pentakli, czyli podejrzewam, że pytacie o osobę, z którą chcieliście tutaj, do której mieliście uczucia, do, dla której chcieliście zrobić wszystko, ale czar prys, coś tutaj się wydarzyło, gdzie kobieta mm, przeistoczyła się z królowej kielichów, czyli z królowej pięknej, takiej, która potrafi kochać, taka, która chce dawać miłość, taka, która nie jest głupią kobietą, ale bardzo by chciała mm, otrzymywać tą, tą miłość, tak? Wzajemność, po prostu. Wzajemne uczucia, wzajemna miłość. Ym, odczułam, że kobieta tutaj, która mnie ogląda i pyta o tą osobę, yy, przeszła w energię Królowej Pentakli, bo jakby nie dostała tego, na co tutaj zasługuje przede wszystkim, bo Królowa Kielichów nie jest to yy, wariatka, która kieruje się tylko emocjonalnie uczuciami. Jest to kobieta, która zna swoją wartość, kocha siebie, kocha innych, bo jest królową, yy, ale również pragnie tego tak w zamian. No i tutaj coś się wydarzyło. Czar prys, Fernando wyjechał być może, albo No nie obyło się tutaj bez kilku gorzkich słów, bo widzę, mamy trans-, transformację, piątkę mieczy, dziewiątkę buław, piątkę buław, więc i wieża, więc ewidentnie tutaj Romeo mm, okazał się nie tym, za kogo tutaj go mieliście. Chcieliście dla niego wszystko, a teraz postanowiliście, e, jesteście w energii, postanowiliście tutaj skupić się ewidentnie mocno na, na sobie, na sprawach doczesnych, materialnych. Być może podejmujecie na tą chwilę decyzję o rozwoju, e, o tym, aby skupiać się na przede wszystkim też na sobie. No i mamy króla kielichów w odwrocie. E, czyli co myślicie o tej osobie? Mm, uważacie, że ta osoba ma problemy mm, z uczuciami. Być może jest to osoba pokrzywdzona, osoba, która, mm, widzicie tą osobę jako osobę, która nie do końca jest mm, w energii takiej uzdrowionej, chociaż pragniecie, aby ta osoba właśnie okazała Wam te uczucia i jakby abyście dostały to, na co tutaj zasługujecie, na co to, to jak zainstalowaliście, <laughs> przepraszam, jest rano, jeszcze jestem przed kawą w połowie, jak zainwestowaliście, tak, w tą relację, czyli w, daliście serce na dłoni, pragnęliście tutaj zmiany, bo szóstka mieczy mówi o wielkiej zmianie, o wielkim przejściu, także byliście skłonni dla tej osoby zrobić naprawdę wiele. No i co tu myślicie? Myślicie, że nie warto okazywać te uczucia, albo dla niektórych może tak myślicie, ale dlatego, że jest tutaj królowa pentakli. Ym, więc tak jakbyście z królowej kielichów przeszły na królową pentakli i, i jakby nie chcecie tutaj angażować się, bo boicie się, że znowu tutaj mm, będzie pies pogrzebany, tak? Jeżeli to nie jest wasza sytuacja, to jeszcze jest taka jedna, gdzie mężczyzna ma kogoś, ym, kogoś tutaj stałego w swoim pobliżu, kogoś, osobę stałą y, i przez to jakby blokuje się na uczucia, a pomiędzy wami uczucia aż płoną i jest tutaj high, high, kiedy się spotykacie, taki high, tak? Czyli jest, jest miłość, jest pożądanie, jest wszystko, jest chemia, ale jest y, blokada pewna, tak, ze strony tej osoby, jakby blokuje się na to, bo nie jest to osoba wolna, jeżeli to w ten sposób jeszcze można odczytać, tak? No dobrze, co myślicie, co czujecie? No i co czujecie? Macie dwie, bu- dwie buławy, więc teraz może być jeszcze jedna sytuacja, że Może Wy również kogoś macie i podejmujecie decyzję, co ja tutaj mam teraz zrobić, tak? Czyli w sercu jest podejmowanie decyzji. Dlaczego w sercu jest podejmowanie decyzji? Jakby patrzycie, um, nie wiecie, czy inwestować po prostu w tą relację, tak? Z jednej strony, jeżeli tutaj nie ma osób trzecich, to jeżeli nie otrzymaliście tych uczuć, nie macie tego, nie dostaliście tego z powrotem, no to jakby wasze serce tutaj się blokuje, tak? I nie wie, co tutaj, czy kochać, czy lepiej się wycofywać, właśnie wejść całkowicie w tą Królową Pentakli, skupiać się tylko i wyłącznie na pracy, na sobie, na wnętrzu, a nie na miłościach i uczuciach. No i co zamierzacie? No i macie tutaj szóstkę buław, kochani. Czyli zamierzacie po-, ponieść tutaj zwycięstwo, więc albo chcecie, wycofaliście się, skupiacie się na sobie, tak, nie inwestujecie aż tak w tą relację i jakby oczekujecie z drugiej strony, aż ta osoba przejmie tą inicjatywę, w końcu wyjdzie z tymi uczuciami, w końcu tutaj ruszy mózgownicą i, i będzie, będzie o Was tutaj walczyć. Tego oczekujecie, ale oczekujecie również zwycięstwa, moi drodzy. Oczekujecie tutaj zwycięstwa w tej sytuacji. Taka tutaj jest energia Wasza. Taka jest energia Wasza, kochani moi. Dobrze. No to teraz sprawdźmy Waszą osobę. Wezmę sobie tylko łyka kawy. Jaka jest energia Waszej osoby, o którą pytacie? Jaka jest energia Waszej osoby, o którą pytacie? O którą pyta mnie osoba pytająca, oglądająca. Bardzo proszę wyższej o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. Jaka jest energia osoby, o którą pytacie? No i mamy blokadę. Mamy dziesiątkę buław. Mężczyzna zablokowany. Mężczyzna jest w blokadzie. Sprawdźmy, co myśli. Dobra, tak zróbmy. Co myśli? Co czuje? Ja sobie przesunę troszeczkę te karty tutaj. Co myśli, co czuje i co zamierza względem Was.
I na spodzie mamy, zobaczcie, Królowa Pentakli, a wasze lustro jest, zobaczcie, lustro pięknie się odbiera, zobaczcie. Na tej talii taka królowa, na tej taka, czyli jesteście ewidentnie w energii, energii tej osoby, przepraszam. Mamy temperance, czyli jakby wyciszenie tej energii. Mamy, jesteście tym spełnieniem marzeń dla tej osoby, jesteście tym słońcem, tą gwiazdą, ale ktoś tu się wycofał, tak? Bo tutaj mamy sąd ostateczny, jakieś zakończenie tutaj w Rycerzu Pentakli, zakończenie jakby działania w kierunku stałej stabilizacji i tej miłości. Tak, mieliśmy tutaj Królową Kielichów, czyli podejrzewam, że to jest Wasza energia, która przeistoczyła się właśnie w tą Królową Pentakli na spodzie, tak? Chyba że tutaj mamy energię osób trzecich, więc tak jak mówiłam Wam, może być tutaj ktoś jeszcze ze stałej relacji. I w takim wypadku by właśnie tak wyglądało, że, że po prostu mm, tutaj należało dokonać właśnie tych wyborów. Chociaż ja bardziej tutaj odczułam energię kobiety kielichowej, która właśnie zainwestowała tutaj energię swoją, miłość, a mężczyzna był tylko rycerzem buław, chciał się bawić, był magikiem, był kłamczuchem, czwórką mieczy, chciał podboi, chciał tutaj zdobywcą być, chciał zdobyć tę kobietę, bo kobieta jest piękna, jest poranioną osobą ten mężczyzna. No i trzeba tutaj dokonać albo wyboru, albo kobieta nie chciała tylko tutaj seksualnych wojaży, chciała stabilizacji, chciała tutaj tej sprawiedliwości, więc mężczyzna jakby się tutaj wycofał i nagle zrozumiał, że kobieta jest tą gwiazdą, tym słońcem, tym wyciszeniem, ukojeniem ran, tak, zadanych przez być może kogoś innego lub przez samego siebie i przeistacza się w królową pentakli, kochani, czyli właśnie kobietę, która nie chce już inwestować w tą osobę. Chce inwestować w siebie lub w stałą relację. Dobra. No i mamy energię mężczyzny na tą chwilę takiego przyblokowanego, ale podejrzewam, że ta energia właśnie e, zaczyna się ruszać, bo ta talia kart trochę pokazuje tą dziesiątkę buław jako mężczyznę wybierającego, tak? Czyli mężczyznę, który już jakby jest na końcu tej blokady i idzie w nowe. Co myśli o Was ta osoba? Rycerz mieczy, przepraszam, król mieczy, czyli ewidentnie Wasza osoba pragnie tutaj kontaktu z Wami, pragnie rozmowy, pragnie zrozumienia tej sytuacji, chce jasności, chce klarownie tutaj coś zrozumieć, wyjaśnić, bo ma tutaj już pewne doświadczenia, spostrzeżenia i tak jak mówiłam, widzi kobietę jako tą piękną, jako tą stabilną, jako tą jedyną, tą wartościową, której wcześniej być może na początku nie zauważył. Co czuje? No my mamy diabła, czyli ewidentnie czuje tutaj pociąg, tak? Czyli jest jeszcze ten diabeł, jest jeszcze w tej osobie, tak jak mówiłam, tu może być blokada na sercu, brak uczuć. Osoba bardzo tak instynktownie kieruje się być może tutaj nawet tym potencjałem, energią seksualną. Nie wychodzi tutaj jakby z tym sercem na dłoni, bo mamy tego właśnie diabła. Ale jest tutaj bardzo silne połączenie pomiędzy wami, bo no jest diabeł, tak? Czyli też mówi o właśnie nie tylko toksyczności, czy toksyczności w zachowaniu, ale również o tym, że jest pomiędzy wami pasja i bardzo silne przyciąganie. No i co zamierza? Czwórka kielichów. Osoba co? Myśli, że straciła tą jedyną, tą wyjątkową kobietę, która dawała wszystko, która oddała swoje serce, która pragnęła miłości, stabilności, chciała rodziny, chciała związku, chciała być może ślubu, nie wiem czego tam jeszcze, ale wiem na pewno, że robiła to z, z czystego serca i obdarowała właśnie takiego y, rycerzyka buławowego, który jedyne co miał na myśli to pobawić się tą swoją e, rozognioną buławą. No i nagle dociera, kiedy kobieta tutaj staje się, przeistacza w tą królową pentakli, e, stawia na siebie, e, nie inwestuje, wręcz blokuje się i wybiera tutaj, jest w wyborze, wcale nie do końca już tutaj inwestuje w tego mężczyznę, to właśnie pan tutaj nagle zauważa, czy pani, tak, odwróćcie energię, że utraciła tą kobietę. Jest w czwórce kielichów, nie widzi, jak wyjść z tej sytuacji. A dlaczego? No dlatego, że jest diabeł w sercu, tak? I jeszcze nie kieruje się tym e, czystym, tymi czystymi pobudkami, jak kielichowa, tylko właśnie tutaj jakimś w tym diable to mogą być jakieś i uzależnienia, jakieś toksyczne zachowania. Tutaj również może być ta seksualna pasja, ta pożądanie mimo wszystko, tak? Czyli jeszcze jakby tu jest nieuleczone. Ale mamy czwórkę kielichów, więc jakby no ta osoba, kielichy mówią o emocjach, o uczuciach, więc jakby ta osoba czuje tą stratę. To nie jest też tak, że nic nie czuje. No czuje stratę was i nie wie, co tutaj dalej zrobić. Nie wie, co tutaj dalej zrobić i jak z tego tutaj wybrnąć, kochani. Dobra. A więc co tutaj dalej? Co ta osoba, jaki krok wykona względem was w takim razie?
Bo wy liczycie tutaj na zwycięstwo po prostu. Wy tutaj nie chcecie robić już tak naprawdę nic. Wy zrobiłyście swoją tutaj robotę i czekacie. Patrzycie na łapki, czy, czy wać pan tutaj pomyśli i coś zrobi. Co on zrobi tutaj w czwórce kielichów? Co zrobi mężczyzna w, w czwórce kielichów? No mamy buławowego, no może dwójka pentakli, no ym, jakiś tutaj zalążek tego ym, działania jest, aczkolwiek, no i jest, zobaczcie, będzie działać w, w stronę Królowej Pentakli, tak? Czyli tutaj w waszym lustrze piękna ym, Królowa Pentakli. No i zobaczcie, jest energia do działania, tak? Jest dwójka pentakli i jest Królowa Pentakli, czyli w końcu może tutaj do tego łebka dojrzeć, dotrzeć ta energia właśnie pracy nad tą relacją, tak? Nie chcę stracić tej kobiety, nie chcę tutaj, yy, nie chcę tutaj żałować całe życie, tak? A jest w czwórce kielichów, więc ewidentnie czuję stratę waszej osoby. I tak, kochani, to zakończę. Co będzie dalej? Zobaczycie. Zrobimy sobie po prostu lustro za jakiś czas. Natomiast ja na tą chwilę nie będę Wam już mówić nic. Ja tylko Wam zrobię jeszcze kartę radę. Zrobię Wam kartę rady dla moich tutaj osób, które mnie oglądają. Jaka jest dla Was karta rada? Karta rada.